Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Roś, znajdujemy się w Wiskitkach, nieopodal drogi 50 i A2 autostrady. Wokół nas są piękne magazyny, niedługo powstanie CPK, idealne miejsce na magazyn, ale jest sad. W tym roku największą presją dla nas był parch jabłoni. Za nami znajduje się kukurydza, wokół nas są na ogół same zboża, w tym rzepak. Tutaj nie mamy żadnej presji, jeżeli chodzi o szkodniki, natomiast jeżeli chodzi o zapylenie, jest dosyć duże, bo jest kilka uli, a wiadomo, jakie są, nie ma konkurencji, to jest i dobre zapylenie. W sadownictwie jesteśmy już trzeci sezon. Bardzo pomagał nam poprzedni właściciel, który prowadził nas za rękę od początku cięcia, poprzez zbiory, dawał nam lekcje. W tym roku prowadzimy ten sad samodzielnie. Nie jesteśmy sadownikami, bynajmniej nie byliśmy. Staramy się prowadzić sad w nowoczesny sposób poprzez dobrą politykę biznesu. Prowadzimy działalność cateringową wraz z żoną. Dzisiaj dużą, znaczną część tych jabłek lokujemy u nas w firmie poprzez promowanie jabłek polskich na różnego rodzaju dużych eventach. Większość tych jabłek też trafia w postaci soków na nasze stoły, które są piorunująco dobre, a w przyszłości trafią jako jabłka eksportowe bądź na rynek tutaj nasz lokalny jako deser. Staramy się nie kupować rzeczy, które po prostu będą generowały zbyt duże koszty, a małe oszczędności. Opryskiwacz FEDE w perspektywie nastu lat spowoduje, że te pieniądze nam się zwrócą, a jakość usług i towarów będzie dużo lepsza. Przesiadając się ze starej ślęży na nowy opryskiwacz, bardzo łatwo było nam się przestawić, tak samo jak było się nam łatwo przestawić ze starego sposobu prowadzenia drzew, czyli słynna parasolka na kolumnę. Na początku była stara ślęża, która uległa awarii po raz kolejny na początku maja i zaczęło się szukanie nowego opryskiwacza, gdyż nie było po prostu do naprawy. Szukałem bardzo dużo na polskim rynku opryskiwaczy, badałem wszystkie fora, przeglądałem internet, jeździłem na testy, jeździłem na targi, wszystko ładnie, pięknie wygląda. Wybór padł na FEDE. Dlaczego FEDE? Mam na swoim gospodarstwie kilka słupów, więc nie potrzebuję kolumny, która ma 3 metry. Drzewa mam tak jak 90% sadowników w Polsce, czyli część starych, część nowych. FEDE pryska do 5 metrów, więc daje radę sobie w moich warunkach. Beczka jest, można powiedzieć, praktycznie nie do przewrócenia na naszej działce. Można nią zakręcać swobodnie, nie położy się na pewno, a jeżeli się położy, to i tak jest dużo, dużo grubsza niż konkurencja, bo ma 1,5 centymetra zamiast pół.
Nasz opryskiwacz FEDE posiada tablet, który jest połączony i zintegrowany z GPS-em. Będzie też obowiązkowa ewidencja oprysków, więc do tego też jesteśmy przygotowani. GPS i mapowanie pola daje mi tą przewagę, że widzę, gdzie jest opryskane, gdzie jest niedopryskane i jak jest opryskane, ile poszło cieczy i czy godziny jazdy zgadzają się z ilością oprysków. Badając rynek opryskiwaczy w Polsce, zależało nam przede wszystkim na dobrej jakości, co FEDE tutaj ma, bo jest beczka, tak jak mówiłem wcześniej, grubość ściany 1,5 cm, co jest fenomenem na naszym rynku. Jeżeli chodzi o oszczędności, które FEDE może nam przynieść, przy 10 hektarach dla zwykłego sadownika, zmniejszając o 25% paliwo i o 30% ilość oprysków, którą tam prowadzimy, to daje nam rząd około 5000, co różnica kosztów z innym opryskiwaczem jest to 3-4 sezony i jesteśmy już do przodu, mając GPS-a, mając superkomputer, mając beczkę, która się nie wywraca. Rama jest grubsza, bo ma 180 mm. Odwrócony ciąg. To też jest bardzo ważna rzecz. 65 tysięcy metrów sześciennych. Z mojego doświadczenia wiem, że nie ma co się bić na ilości metrów, dlatego że tego wszystkiego i tak się nie wykorzystuje. Wystarczy, że opryskiwacz na jedynkę dopryskuje świetnie. Robiliśmy badania poprzez papierki lakmusowe. Na dzień dzisiejszy moje najwyższe drzewa mają około 2,20. Docelowo te, które będą za nami, są w rozstawie 3,60 sadzone, więc będą prowadzone do 3,20, myślę, że bez problemów, 75 cm od siebie. Co nam to da? Da nam to, że wszystkie drzewa będą idealnie dopryskane. Ja się nie będę martwił, że w nocy dostanę telefon, że opryskiwacz się przewróci. Pryska na 5 metrów bez najmniejszego problemu. Będziemy starali się wymieniać ten sad, aczkolwiek chcemy zostawić formę znaczną tego starego sadu, gdyż mamy tutaj w planach zagospodarować ten teren jako na użytek publiczny. Będą tutaj zbierali się ludzie, będą oglądać jabłka, będą próbowali soków. Będziemy dbali o to, żeby to polskie jabłko coraz częściej trafiało na nasze stoły, nie wybierając bananów, a wybierając po prostu zdrowe polskie jabłka w okresie, w którym one po prostu są, tak?